Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj na założonym użytku zielonym w tym roku. Także wiosną był tutaj siew tej trawy. To jest mieszanka złożona z dwóch mieszanek firmy Barenbrug, BG-11 i BG-6. Także tutaj w runi zauważymy przede wszystkim bardzo piękne trawy. Poczekamy, aż Sylwek przejedzie. Tutaj mamy piękne stanowisko. Oczywiście było to niedawno porządkowane to stanowisko. Tutaj mamy do czynienia z płytkim torfem. Tak, Sylwek się ciągnie wyłączy. Także co tutaj były, jakie były tutaj uprawki? Tu poszła brona talerzowa, także nie było odchwaszczania, bo nie było takiej potrzeby. Poszła brona talerzowa, później brona wirnikowa i zostało zagęszczone to, uwałowane i zasiana została ta mieszanka. Także to stanowisko sprzyjało właśnie doborze tych mieszanek, w których mamy w składzie tych mieszanek mamy i koniczynę białą, i koniczynę czerwoną. Tej koniczyny jest pod dostatkiem. Tutaj, jeżeli chodzi o pana Sylwka Mieczkowskiego, jego interesuje tylko i wyłącznie zbiór na jego polach białka. A to białko właśnie jest uzależnione od mieszanki, jaka jest dobrana, od gatunków traw, od motylkowych, od odpowiedniego nawożenia i od odpowiedniego terminu zbioru. Także Państwo doskonale wiedzą, jak znam wyniki badań sianokiszonek w tym gospodarstwie, to tutaj poziom 20% akurat to jest w tym wypadku możliwe. Z tych ciekawostek, które dzisiaj po rozmowie z Sylwkiem uzyskałem, bardzo ciekawe obserwacje, bardzo ciekawe doświadczenia, jeżeli chodzi o nawożenie azotowe łąk. Myślę, że będziemy to analizować. Sylwek ma dużo racji, także my tego w praktyce możemy tylko i wyłącznie przełożyć to na informacje uzyskane od rolników. Robimy to bardzo często, interesuje nas to, bo nas interesuje to, żeby Państwo mieli jak największy korzyść i umiejętnie wykorzystywali Państwo swoje grunty, żeby była z tego produkcja o bardzo efektywnych, dużych zyskach.
Przeszkadzamy trochę Sylwkowi, ale Sylwek się na to zgodził. Także dzisiaj jest bardzo fajny dzień, bardzo się cieszę, że poświęciliśmy trochę czasu na to, żeby zobaczyć. To mamy do czynienia z czwartym pokosem. Także proszę się nie dziwić, że jesteśmy bardzo zadowoleni, bo te mieszanki i te gatunki traw i te odmiany traw właśnie no, pokazują nas, że ta hodowla roślin poszła na tyle do przodu i mamy do czynienia z takimi możliwościami, gdzie te plony o bardzo wysokiej jakości, również żywieniowej. Ja tu biorę też pod uwagę, bo pan Sylwek bada, mierzy również poziom azotu w sianokiszonkach. Także jego bardzo interesuje to, żeby tej formy amoniakalnej nie było, żeby te krowy jego były zdrowe, bo te krowy mają żyć jak najdłużej, żeby jak najwięcej uzyskiwać z nich tej produkcji mleka, żeby one były przede wszystkim zdrowe i dawały bardzo wysokiej jakości mleko, którego nie będziemy się bać pić i podawać naszym dzieciom. Także jakość surowca, jakość mleka zależy od żywienia.